Tajemnica zaginionej marchewki. W niewielkiej leśnej osadzie, gdzie drzewa szeleściły tajemnicami, a strumienie szemrały opowieściami, mieszkał detektyw Borsuk. Był nie tylko znawcą wszelkich leśnych ścieżek, ale również mistrzem rozwiązywania zagadek. Pewnego dnia, tuż przed świtem, kiedy pierwsze promienie słońca przebijały się przez gęste korony drzew, do drzwi borsuka zapukała zaniepokojona zajączka Mimi. Detektywie Borsuk, detektywie Borsuk, wołała rozpaczona. Zniknęła moja największa, najchrupniejsza marchewka. Borsuk, półsenny, ale zawsze gotowy do działania, otworzył drzwi. Zgubiłaś marchewkę? To chyba nie jest sprawa dla detektywa. Sprawdź może pod łóżkiem. Ale to nie jest zwykła marchewka. To największa marchewka w całym lesie, a jutro miała być gwiazdą wielkiego obiadu, wyjaśniła zajączka, a jej uszy opadły z rozpaczy. Borsuk, widząc smutek przyjaciółki, postanowił pomóc. Dobrze, kochana, przyjrzyjmy się tej sprawie. Pokaż mi, gdzie ostatnio widziałaś swoją marchewkę. Razem udali się do ogrodu zajączki, gdzie zamiast wielkiej marchewki znaleźli tylko małą dziurę w ziemi. Ciekawe. Kto mógłby zabrać tak wielką marchewkę, zastanawiał się borsuk. Rozpoczęli śledztwo, przesłuchując leśne zwierzęta. Pierwszym podejrzanym był wiewiór, który zawsze miał zapas orzechów. Orzechy, orzechy wszędzie, ale marchewka? Nie dziękuję, wolę orzechy, śmiał się wiewiór, odpierając podejrzenia. Następnie odwiedzili misia, który przyznał, że uwielbia słodycze, ale marchewka to zdecydowanie nie jego smak. W końcu na skraju lasu natknęli się na nietypowy ślad. Serię małych odcisków łap prowadzących do nory królika Karola. Aha! Czyżbyśmy znaleźli naszego złodzieja? Borsuk podniósł brew z ciekawością. Gdy podeszli bliżej, usłyszeli ciche mruczenie z nory. Chyba ktoś ma tu wielką ucztę, szepnął borsuk. Kiedy delikatnie pukali do drzwi nory, królik Karol wyglądał na przerażonego. Och, detektywie Borsuk, nie spodziewałem się wizyty. Z zewnątrz nory, na środku stołu leżała zaginiona marchewka, lekko pogryziona. Karolu, dlaczego zabrałeś marchewkę Mini? Zapytał borsuk. Królik Karol opuścił głowę. Przepraszam, to był impuls. Chciałem zaimponować moim przyjaciołom największą marchewką. Borsuk uśmiechnął się ciepło. Rozumiem, że chciałeś zrobić wrażenie, ale pamiętaj, że prawdziwi przyjaciele docenią cię nie za to, co masz, ale za to, kim jesteś. A teraz co powiesz na to, abyśmy wszyscy razem zdjęli tę marchewkę i zjedli ją na leśnym obiedzie?
Królik Karol, wzruszony, zgodził się, a borsuk wraz z przyjaciółmi zorganizowali wielki obiad, na którym marchewka Mimi była gwiazdą, ale prawdziwą atrakcją był ciepły śmiech i wspólnie spędzony czas. Pamiętajcie, drogie dzieci, zakończył borsuk, prawdziwa wartość tkwi nie w rzeczach, które posiadamy, ale w przyjaźniach, które pielęgnujemy. I tak oto kończy się pierwszy rozdział naszej opowieści o detektywie Borsuku, który nie tylko rozwiązał zagadkę zaginionej marchewki, ale również nauczył ważnej lekcji o wartości przyjaźni i uczciwości. Rozdział drugi. Tajemnica nocnego hałasu. Nastał kolejny spokojny wieczór w leśnej osadzie, gdzie każde drzewo i każdy krzew wydawał się znać sekrety nocy. Detektyw Borsuk po dniu pełnym przygód właśnie zasiadał do czytania książki przy ciepłym ognisku w swojej norze, gdy nagle usłyszał pukanie do drzwi. Było późno, a wizyty o tej porze nie zdarzały się często. Otwierając drzwi, zobaczył sówkę Sofię, która trzęsła się z zimna i strachu. Detektywie Borsuk, to straszne, coś strasznego dzieje się w lesie. Co noc słyszę przerażające dźwięki dochodzące z głębokiej doliny. To musi być potwór, wykrzykiwała sówka, ledwie łapiąc oddech. Borsuk, choć skończony, zachował spokój. Sofio, czy jesteś pewna, że to potwór? Wiesz, nocą wiele zwierząt wydaje różne dźwięki, ale to coś innego, detektywie. To brzmi jak ogromne chrapanie potwora, opowiadała sówka, nie mogąc ukryć swojego niepokoju. Borsuk, znany z niezachwianej odwagi i ciekawości, postanowił zbadać sprawę. Dobrze, Sofio, jutro wieczorem pójdziemy razem do głębokiej doliny i sprawdzimy, co tam się dzieje. Może uda nam się rozwikłać tę zagadkę. Następnej nocy, uzbrojeni w latarki, detektyw Borsuk i sówka Sofia wyruszyli w kierunku głębokiej doliny. Las był pełen nocnych odgłosów, ale żaden nie przypominał tego, o którym mówiła sówka. Gdy zbliżali się do doliny, odgłosy stawały się coraz głośniejsze. Faktycznie brzmiały jak chrapanie, ale jakiego potwora? Co słyszysz to, borsuku? To musi być potwór, szeptała przerażona sówka. Borsuk, kierując się dźwiękiem, podszedł bliżej i odkrył, że odgłosy dochodziły spod dużej, pokrytej mchem skały. Podszedł bliżej, ostrożnie odsunął mech i zaczął się śmiać. Sofio, przyjdź i zobacz sama. Sówka podeszła niepewnie, ale kiedy zobaczyła, co znajduje się pod skałą, jej strach zamienił się w zdumienie. Pod skałą spał stary jeleń, którego chrapanie rozbrzmiewało w całej dolinie. Och, borsuku, to tylko jeleń? Ale dlaczego tak głośno chrapie? Zastanawiała się sówka. Czasami, kiedy jesteśmy bardzo zmęczeni lub gdy mamy problem z oddychaniem, możemy chrapać. Stary jeleń pewnie ma katar, wyjaśnił borsuk. Zadbajmy o to, by jeleń miał spokojny sen. Może jutro zrobimy mu ziołowy napar, żeby poczuł się lepiej, zaproponował borsuk. Sówka teraz już spokojna, uśmiechnięta, zgodziła się.
Och, detektywie Borsuku, dziękuję. Uratowałeś nas przed chrapaniem. W drodze powrotnej wśród nocnych odgłosów lasu Borsuk i Sówka rozmawiali o tym, jak łatwo jest wyobrazić sobie potwory, kiedy nie znamy źródła naszych strachów. Pamiętaj, Sofio, powiedział Borsuk, patrząc na gwiazdy. Czasami to, czego się boimy, nie jest wcale takie straszne, gdy spojrzymy na to bliżej. I tak oto kończy się drugi rozdział naszej opowieści, w którym detektyw Borsuk i Sówka odkrywali, że nie każdy nocny hałas oznacza obecność potwora. Razem nauczyli się, że zrozumienie i współczucie mogą rozwiać nasze największe obawy. Zagadka znikających gwiazd. Gdy leśna osada powoli budziła się do życia pod ciepłymi promieniami wiosennego słońca, detektyw Borsuk przygotowywał kolejnego dnia pełnego tajemnic. Jednak zanim zdążył wypić pierwszy łyk porannej herbaty, usłyszał pukanie do drzwi. Tym razem odwiedził go stary Sów, mędrzec lasu, znany ze swojej mądrości i spokojnego głosu. Detektywie Borsuku, musimy porozmawiać o sprawie najwyższej wagi, zaczął Sów, spoglądając poważnie przez okulary. Zauważyłem, że co noc znika jedna z gwiazd z nieba. Jeśli to się nie zatrzyma, niebawem zostaniemy w całkowitej ciemności. Borsuk, choć zaskoczony, poczuł, że to może być największa zagadka, z jaką przyszło mu się zmierzyć. Znikające gwiazdy? To rzeczywiście musi być poważna sprawa. Jak możemy zbadać tę tajemnicę tarasowo? Musimy obserwować nocne niebo i szukać wskazówek, które mogą nam pomóc rozwiązać tę zagadkę, odpowiedział Sów. Tak więc, gdy nadeszła noc, detektyw Borsuk, stary Sów i kilku odważnych przyjaciół z lasu zgromadzili się na polanie, by obserwować gwiazdy. Godziny mijały, aż wreszcie tuż przed północą zauważyli, jak jedna z gwiazd zaczęła blednąć, aż całkowicie zniknęła. Widzieliście to? Kolejna gwiazda właśnie zniknęła, zawołał zaniepokojony Borsuk. Tak, ale zauważyłem coś jeszcze. Zniknęła dokładnie w tym samym miejscu, co poprzednie. Musi tam być jakaś wskazówka, dodał Sów. Zdecydowali, że następnej nocy uda się tam grupa, aby zbadać tę sprawę z bliska. Przygotowali się jak najlepiej mogli, zabierając lornetki, mapy nieba i termos z gorącą herbatą. Nocą wyposażeni w swoje narzędzia, Borsuk i jego drużyna dotarli na miejsce, z którego gwiazdy zdawały się znikać. Wpatrując się w niebo, Borsuk zauważył dziwny cień przesuwający się po gwiazdach. Spójrzcie tam, coś przysłania gwiazdy, krzyknął, wskazując w górę. Obserwując dokładniej, zauważyli, że to ogromny liść unoszący się wysoko w powietrzu. Powoli przesuwał się po niebie, czasami przesłaniając gwiazdy. To nie gwiazdy znikają, to liść z jednego z wielkich drzew leśnych unosi się tak wysoko, że na moment przysłania gwiazdy, wyjaśnił Borsuk.
Zagadka rozwiązana, ale pozostało się liście wysoko w niebo, wydedukował borsuk. To była tajemnica znikających gwiazd rozwiązana przez spostrzegawczość i dedukcję detektywa Borsuka. Zrozumieli, że nie muszą się obawiać o gwiazdy, które w rzeczywistości nigdzie się nie podziały. Po rozwiązaniu zagadki mieszkańcy lasu mogli znowu spać spokojnie, wiedząc, że ich nocne niebo pozostanie pełne blasku. Zadowoleni z siebie detektyw Borsuk, Stary Sów i ich przyjaciele postanowili wykorzystać wieżę obserwacyjną jako miejsce na nocne obserwacje nieba. Zamienili starą wieżę w kącik naukowy i obserwacyjny, z którego mogli studiować gwiazdy i uczyć się więcej o kosmosie. Nocne niebo zyskało nowe znaczenie dla wszystkich mieszkańców leśnej osady, a wieża stała się symbolem ich ciekawości i pragnienia poznania. I chociaż tajemnica znikających gwiazd była już rozwiązana, detektyw Borsuk wiedział, że w lesie czekają na niego jeszcze inne, niewyjaśnione zagadki. A stary Sów, mędrzec lasu, przypomniał wszystkim ważną lekcję. Nie zawsze to, co wydaje się problemem, nim jest, a odpowiedzi często znajdują się tuż przed naszymi oczyma. Trzeba tylko umieć patrzeć i nie bać się szukać. I tak oto kończy się trzeci rozdział bajki o detektywie Borsuku, który swoją mądrością i cierpliwością nie tylko rozświetlił tajemnicę znikających gwiazd, ale też nauczył mieszkańców lasów, że wiedza i odkrycia są równie pięknie jak nocne gwiazdy na niebie. Czy uważasz, że jesteś kreatywny i masz dobre pomysły? Jeśli tak, to Bajkowa Mama ogłasza konkurs dla dzieci oraz rodziców na bajkę. Warunkiem przystąpienia do konkursu jest zasubskrybowanie naszego kanału oraz pozostawienie komentarza opisującego pomysł bajki z dopiskiem „Biorę udział” i sposób, w jaki mamy Cię podpisać. Autor najciekawszego pomysłu zostanie opublikowany w tytule bajki na naszym kanale. Termin zgłoszeń upływa 30 kwietnia. Zapraszam.